Cześć Wam, tu Szczavi, witam Was w moim pierwszym materiale poradnikowym do Wiedźmina. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zdobyć najlepszy wiedźmiński rynsztunek w grze, który jest chyba też bodajże w ogóle najlepszym armorem, jaki, jaki możemy zdobyć. Podstawową rzeczą, którą musimy posiadać, aby zdobyć ten armor, jest dodatek do gry, czyli serca z kamienia. Samą zbroję generalnie znajduje się podczas robienia głównych questów fabula- fabularnych, czyli w sumie jeśli ktoś rozgląda się bardzo dużo, no i przeczesuje każdy zakamarek, to nie powinien mieć problemu właśnie ze znalezieniem tej zbroi. Jednak jeżeli już fragment misji, w której ona jest do zdobycia, jakby przeszliście i nie udało wam się jej odnaleźć, to niestety nie będzie już więcej możliwości zdobycia e, poszczególnego fragmentu, który jest wam potrzebny. Warto też dodać, że rynsztunek szkoły żmii wygląda identycznie jak ten, który, z którym zaczynaliśmy naszą przygodę, ale że wielu osobom pod, naprawdę się on podobał, to C D Projekt postanowił go dodać właśnie w tej formie, właśnie ze względu na to, że po prostu dużo osób narzekało, że jest to najlepiej wyglądający armor w grze, a jest też jednocześnie najbardziej gówniany. Ten set natomiast, tak jak już wcześniej wiele razy wspominałem, jest najlepszym, co możemy w Wiedźminie na ten moment znaleźć, przynajmniej do czasu kolejnego dodatku, czyli Krew i Wino. Tak więc zaczynajmy. Jako pierwsze będziemy mieli możliwość zdobyć aż cztery elementy i będą to spodnie, rękawice, buty oraz kurtka, czyli tam armor. Rynsztunek ten uda nam się zdobyć w formie schematów, które posiada pewna pani. Z panią tą zapozna nas Wime Vivaldi, czy jakoś tak. Jest to taki niziołek, który prowadzi bank w Novigradzie. Otóż podczas wykonywania jednego z questów, dokładniej mówiąc questa powiązanego z domem Borsodich, czyli takim domem aukcyjnym, zostaniemy właśnie przez niego tam wprowadzeni i powie nam on, przedstawi nam on, tak naprawdę nie przedstawi, tylko opowie nam o trzech osobach, z którymi warto porozmawiać przed rozpoczęciem aukcji. I jedną z tych osób będzie właśnie ta kobieta. Jak sama nam powie, posiada ona bardzo liczną kolekcję różnego wiedźmińskiego asortymentu oraz wyposażenia. Tak więc naturalnym wydaje się to, że to właśnie u niej będziemy mogli zdobyć nasze pierwsze cztery schematy. Po tym jak zostaniemy już sobie przedstawieni, będziemy mieli możliwość nawiązania z nią handlu i właśnie wtedy ona przedstawi nam, pokaże nam to, co ma do sprzedania i między innymi będą to właśnie cztery schematy na wcześniej wspomniane elementy zbroi. Oczywiście kupujemy je i cztery na sześć elementów mamy już tak naprawdę za sobą. Osobiście dodam, że warto kupić wszystko, co ma, bo posiada ona jeszcze kilka innych fajnych rzeczy. Kolejnym przystankiem będzie zdobycie schematu na stalowy miecz żmii, a dokładniej jadowity stalowy miecz cechu żmii. Jest on do znalezienia w tym samym jakby wątku fabularnym, czyli tym samym życzeniu, które spełniamy dla Olgierda, jednak już pod sam koniec wykonywania tego zadania.
Gdy już dostaniemy się do skarbca i rozegra się scena pomiędzy dwójką zwaśnionych braci, niezależnie, to tak naprawdę niezależnie od podjętej przez nas decyzji, będziemy mieli możliwość chwilkę rozejrzeć się po całej tej sali i zebrać sobie różne fajne dobra. I tutaj też polecam, warto naprawdę zajrzeć do każdej skrzyneczki, bo kilka, kilka rzeczy ciekawych można znaleźć. Może żadnego jakiegoś super asortymentu poza tym mieczem, ale troszkę można sobie zarobić. A sam miecz, sam schemat na miecz właściwie będzie znajdował się po, w skrzynce po lewo od miejsca, gdzie skąd braliśmy szkatułkę, która jest nam potrzebna do ukończenia głównego zadania. Ostatnim, co zostało nam do zebrania, jest oczywiście srebrny miecz. I tutaj mały spoiler, więc jeśli... Znaczy w sumie wcześniej też były spoilery, ale ten miecz będzie do znalezienia tak naprawdę w ostatniej misji, w ostatnim, co mamy do zrobienia w samym dodatku. I to tylko w przypadku, gdy, uwaga, zdecydujemy się interweniować, gdy Gaunter O'Dim będzie chciał, no, zgładzić Olgierda. Ale w sumie uważam, że chyba każdy tak naprawdę będzie chciał tu interweniować w tej sytuacji, bo po prostu pozwolenie mu go zabić daje nam takie troszkę niepełne zakończenie i nie jest to w pełni satysfakcjonujące. Tak więc jeśli będziecie przez chwilę podążać prosto, tak jak na filmiku, to natkniecie się na dwa wi- widma mglaków, które można dość łatwo zabić, popychając je właśnie tak jak tutaj widzicie ardem i po prostu dobijając. Warto coś takiego zrobić, bo można zaoszczędzić w sumie spory kawałek czasu. A tak jak wiecie, lub też nie wiecie, bo wam właśnie zaspoilerowałem, ale sami ryzykowaliście oglądając ten materiał. E, tak jak wiecie, ta misja jest na czas. W sumie czas, którego jeszcze chwilkę stracimy, docierając do tego miecza, który jest dość prosty te, no, teraz do znalezienia. Wystarczy, że właśnie podążacie tutaj za moimi ruchami i zaraz będzie widać miejsce, w którym owy miecz się znajduje. O, proszę. Jest to właśnie ten podświetlony jakby monument, którego strzeże jednak widmo Leszego. I ja ten fragment tutaj troszkę przyspieszę, bo walka z nim jest naprawdę długa i monotonna. Po tym jak trafimy go kilka razy mieczem, on po prostu znika i musi, musicie chwilę odczekać i on gdzieś tam pojawi się w jakimś randomowym miejscu. Znowu można go uderzyć tylko kilka razy i znowu sobie zniknie. Więc tak naprawdę tracimy przy walce z nim sporo czasu. Ale myślę, że jeśli się postaracie, nawet w sumie nie musicie się jakoś konkretnie starać, bo mi się to udało zrobić za pierwszym razem, to zdążycie rozwiązać tą zagadkę i zdobyć miecz. Nie ma w tym tak naprawdę większego problemu. No i gdy się już z tym widmem Leszego rozprawimy, musimy po prostu wejść po tych schodkach, wskoczyć tam i będzie czekał na nas niczym Excalibur miecz do wyjęcia ze skały. Gaunter O'Dim zaskoczy nam jeszcze błyskotliwym tekstem.
Nigdy nie zrozumiem, co takiego jest w mieczach, że niektórzy głupieją, kiedy je widzą. Choćby się waliło i paliło, choćby życie wisiało na włosku.
No i mamy już cały nasz wiedźmiński rynsztunek, który właśnie chcieliśmy zdobyć. Pozostaje tylko kwestia dobicia odpowiedniego levela. Mnie osobiście po ukończeniu gry i dodatku nie udało się, skończyłem dopiero na trzydziestym siódmym poziomie. Tak więc jedyna opcja, żeby używać tego całego rynsztunku, pozostaje mi w nowej grze plus lub po prostu zostawić sobie tą zbroję i czekać na kolejny dodatek. I tak właśnie chyba zrobię. Ale jeśli wy macie trzydziesty dziewiąty level, to możecie pobiegać sobie i porobić jakieś questy, które wam pozostawały, lub też tak jak ja, po prostu czekać na krew i wino. Tak jak wspominałem wcześniej, może nie jest to, e, najcięższy do zdobycia secik, ponieważ właśnie wszystkie jego elementy można zdobyć podczas mm, rozgrywania głównej fabuły, wystarczy tylko troszkę poszukać, ale jeśli ktoś miał problemy ze znalezieniem któregoś z elementów, to mam nadzieję, że mu pomogłem. Dajcie w komentarzach znać, czy, czy przydał wam się ten materiał, czy podobało wam się i czy chcielibyście w przyszłości właśnie może jakieś poradniki, tylko tym razem ze znajdowania troszkę bardziej skomplikowanych, e, elementów z, z wiedźmińskiego rynsztunku, tak jak na przykład zbroja szkoły wilka, niedźwiedzia, kota lub gryfa. Czy po prostu cokolwiek innego, jak na przykład jakieś, nie wiem, receptury na mikstury. Tak więc ja się z wami żegnam. Zapraszam do komentowania, jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się, pa pa!